Hej, tu Gabi. W ostatnim filmie spacerowaliśmy po szczebrzeszyńskich wąwozach lessowych, wyglądających jak porośnięte skrzypem i drzewami piramidy. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to serdecznie zapraszam. Dzisiaj zabieram Was do Florianki w poszukiwaniu konika polskiego. Po drodze miniemy osławione stawy Echo i kilka innych, mniejszych, lecz nie mniej urokliwych mokradełek. Miłego oglądania!
Piękno Roztocza polega na tym w mojej obecnej sytuacji, że te dłuższe szlaki mnie tak nie przerażają, ponieważ nie ma na nich wzniesień. A jeżeli nawet są, to mają jakieś pięćdziesiąt metrów, no niewiele w pionie. Także nawet moje obecne możliwości pokrztuścowe sobie dają radę. A tutaj mamy budynek dyrektorstwa Roztoczańskiego Parku Narodowego. Bardzo piękny. Także ahoj przygoda. Tu mamy płatny parking. trzy złote za godzinę. Ja znalazłam bezpłatny niedaleko, więc stwierdziłam, że nie będę ograniczona przynajmniej czasowo, bo to jednak w głowie ci się cały czas nalicza. I super, wchodzimy na szlak już nie przy drodze, tylko uff, ślicznie. Cieszę się bardzo, natomiast bez piesków. Mam mieszane uczucia co do tego zakazu, bo o ile go rozumiem, bo zwierzątka i tak dalej, to jednak pies, który jest wychowany, pies, który jest na smyczy, no nie powinien tutaj robić jakiegoś problemu. Ja rozumiem, jeśli ludzie nie, nie chcą mieć psów na smyczy, no to okej. No to wtedy nie ma wstępu, jak najbardziej to rozumiem. Natomiast tak, tacy, którzy normalnie podchodzą do rzeczy, rozumieją, dlaczego pies stwarza zagrożenie, no to, no to teraz to, to, to już nie rozumiem. No ale nie muszę. A my po drodze do Florianki jeszcze zahaczymy o sławne stawy Echo. Zawsze chciałam to na żywo zobaczyć. Tak, moi drodzy, w dawnych czasach z drzew pobierano żywicę. Nacinało się drzewo. Tutaj takie specjalne pojemniczki się podstawiało i pobierało się w taki sposób żywicę, z której później robiono kleje i różne inne rzeczy.
Dziś jest chł- <coughs> Dziś jest chłodniej, więc mogę trochę mniej mówić, trochę więcej kaszleć. Bardzo nie chciałabym znowu doprowadzić do chrypy. Wprawdzie <clears throat> wróciłam sobie do starych leków, bo pulmonolog próbował mi wmówić, że krztusiec mi obudził astmę, mimo że ja nie mam duszności <clears throat> poza kaszla, kaszlem. Jak mnie mocno dusi, to wtedy tak, wtedy nie mogę za bardzo złapać tchu, ale tak to nie. Ale no, dała mi leki typowe na astmę i po tygodniu na tych lekach kaszlałam tak jak bez leków. Więc stwierdziłam, że na ten wyjazd wrócę sobie do tych starych leków z soru, które <clears throat> mają troszeczkę inne działanie, bardziej rozszerzone. Likwidują mi właśnie tą chrypę. Jak ta błona śluzowa się naprawia, no to są różne wysięki i one <clears throat> no, spra- sprawiają, że siedzę i <clears throat> robię. No i to muszę odkrztuszać. Także dam jeszcze tym lekom na astmę szansę, ale po urlopie. Bo stwierdziłam, że na ten wyjazd wezmę sobie coś, co po prostu działa, więc... No ale pięknie. Pięknie, przecudownie. Dla osób właśnie takich bez kondycji, czy z jakimiś problemami. Roztocze jak na razie cudne. Tylko te oś oznaczenia czasami się gubią i można się pogubić. Gubią się i można się pogubić. No, ja mówić polski, jak zwykle. Więc okej, może się zamknę, bo za chwilę jeszcze dobrze nie dojdziemy nawet do jednego punktu, a ja już będę miała chrypę. A tak w ogóle jeszcze wracając do Parku Narodowego. Bilecik tutaj kosztuje sześć złotych, także bardzo fajna cena. Nawet do y, Magurskiego Parku Narodowego blisko mnie jest drożej, więc wiecie, żeby to miało jakieś znaczenie, ale <laughs> na ten rok jest sześć złotych.
Stawy Echo to kompleks malowniczych zbiorników wodnych. Powstały w latach dwudziestych dwudziestego wieku jako stawy hodowlane, ale obecnie pełnią przede wszystkim funkcję przyrodniczą i rekreacyjną. W pobliżu stawów przebiega kilka szlaków turystycznych, w tym ścieżka dydaktyczna umożliwiająca poznanie walorów przyrodniczych tego obszaru. Właśnie nią będziemy dzisiaj wracać.
Pięknie. Tu niestety wracamy na taką drogę, ale mam nadzieję, że tylko na chwilkę.
O, tu gęsi! Chciałam powiedzieć, że zanim wrócimy na szlak na Floriankę, to wyjdziemy na wieżę widokową. Kurczę. Ja wiedziałam, że to będzie fajnie, ale nie wiedziałam, że będzie aż tak fajnie. Szkoda, że nam gęsi uciekły. Ale może coś wypatrzymy jeszcze. Tam poleciały. A tam mamy łabądka. Łabędziątka. Tam byliśmy. Widzicie? Wcale się nie dziwię, że tutaj tak wielu osób pokonuje te trasy rowerem, ponieważ no, drogi są naprawdę bardzo przyjemne na rower. Ja rozważałam ten pomysł, natomiast wypożyczalnia rowerów była jeszcze zamknięta. Wyjaśniło mi się samo. <laughs> Ale może kiedyś jeszcze uda mi się <laughs> pojeździć rowerem po takich okolicach. Macie cennik. Tutaj mamy drogę rowerową, która prowadzi taką dróżką. Roztoczańskie wzniesienia.
Czarny staw jest to zbiornik wodny o charakterze torfowiskowym, powstały w naturalnym zagłębieniu terenu, gdzie woda utrzymuje się dzięki specyficznym warunkom hydrologicznym i organicznemu podłożu. Położony w samym sercu parku, staw zachwyca ciemną, niemal czarną wodą, której barwa wynika z naturalnych procesów rozkładu torfu i wysokiej zawartości związków organicznych.
Gdzieś na którymś filmiku na YouTubie o Roztoczańskim Parku Narodowym i tej trasie usłyszałam, że ta droga nie jest dla ludzi, tylko dla rowerów. Tylko i wyłącznie można się nią poruszać rowerem. Ale jak widzicie, to nieprawda. Słyszycie pociąg? Uff, zdążyliśmy.
Widzicie wiewiórę? Cześć wiewióra. To ruda. Nasza Polska. <laughs> Nie wolno wchodzić.
Florianka to osada leśna położona na skraju lasów zwierzynieckich. Ma ścisły związek z historią ordynacji zamojskiej, która zarządzała tym obszarem. W dziewiętnastym wieku wybudowano tam pierwsze budynki na potrzeby leśnictwa. Produkowane przez folwark płody rolne służyły między innymi do dokarmiania zimą zwierząt bytujących w ordynackim zwierzyńcu.
Ale mamy owieczki. Tam daleko tam. Jest, mamy jednego. Cześć. Cześć kochanie. Piękny jesteś. Taki piękny jesteś. Taki śliczny konik. Taki cześć. Cześć kochanie. Cześć słoneczko. Cześć. Jestem piękny. Taki jestem piękny. Taki piękny konik. Taki piękny. Taki piękny konik. Taki, taki. No nie, nie można zjeść. Nie, nie można zjeść. Cześć, serduszko. Chodź, maluszku. Maluszku. Chodź. No chodź do mnie na chwilkę. Kiciuś. Kiciunia. Ja tęsknię za swoimi koteczkami. Chodź, serduszko. Chodź. No chodź. Kiciu. Patrz.
Nie bez powodu w logo Roztoczańskiego Parku Narodowego znajduje się konik polski. Zwierzęta te są związane z terenami parku niezwykle trudną historią. Ich przodkami były dzikie tarpany, które do końca siedemnastego wieku zamieszkiwały lesiste obszary wschodniej Polski, Litwy i Prus. W okolicach Puszczy Białowieskiej przetrwały do tysiąc siedemset osiemdziesiątego roku, kiedy to zostały odłowione i umieszczone w zwierzyńcu hrabiów zamojskich koło Biłgoraja. Około tysiąc osiemset szóstego roku z powodu panującej biedy zostały rozdane okolicznym chłopom, którzy krzyżowali je z lokalnymi rasami koni, co doprowadziło do zaniku czystej linii genetycznej dzikich tarpanów. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku rozpoczęto próby odtworzenia konika o cechach typowych dla tarpana. Kilka lat później pierwsze stado liczyło czterdzieści osobników. Niestety druga wojna światowa zniszczyła dotychczasowe hodowle, Które w pełni wznowiły działanie dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, kiedy to ocalałe zwierzęta trafiły do stadniny w Popielnie, gdzie rozpoczęto ich systematyczną reprodukcję. Hodowla we Floriance opiera się na półwolnym chowie, który odtwarza warunki życia zbliżone do naturalnych. Oznacza to, że konie żyją na rozległych, ogrodzonych terenach, gdzie mają swobodę przemieszczania się i dostęp do różnorodnych pastwisk. Taki sposób hodowli pozwala na zachowanie ich naturalnych instynktów i behawioralnych cech, co czyni tę hodowlę unikalnym projektem w skali kraju. Konie są okresowo dokarmiane zimą i systematycznie badane.
Ja stąd nie idę. Z wami zostaję. Idzie trzeci. Idzie do mnie trzeci. Idzie trzeci. Tu idzie trzeci. Ej! Ej! Proszę się nie podgryzać, no wiecie co? To ty go tak podgryzasz? Piące. Pa serduszko. Pozostałabym z wami tutaj, ale nie mogę. Pa kochanie. Pa serduszko. Pa myszko. Pa. Pa kochanie. Pa. Idziesz ze mną? Mam, mam kota przewodnika. Idziesz ze mną? I co mi pokażesz? Co mi serduszko pokażesz? <laughs> A ci się dalej tuką. <laughs> A tu mamy owieczki. Cudowne miejsce. Genialne. Po prostu aż się nie chce stąd wychodzić. Wow. Piękny dom. Dobrze, kochani. Opuszczamy to wspaniałe miejsce. Będę wracać tą samą drogą, więc kamerę daję do, do kieszeni, aby się coś działo. Będę nagrywać, a jak nie, to pewnie widzimy się później. Stąd przyszliśmy, a pójdziemy tu. Według mapy zrobimy kółeczko. Tą niebieską ścieżką. To pięknie.
Co, co tu się będzie działo? Co się będzie działo? O kurwa. Nie chcecie jabłuszek? No, to było dziwne. Nie chciał jabłuszek. Specjalnie googlowałam, czy można dawać jabłka. Tylko jabłko miałam. Naprawdę, na pewno nie byłabym tak zachwycona tymi stawami, jakbym była tu latem. Przez wzgląd na ilość ludzi, bo jestem pewna, że tutaj latem to jest chmara ludzi. W tym stawie można się kąpać. Jest ratownik. Mamy piaseczek. Zwierzątka. No genialnie. Więc na pewno jest dużo, dużo ludzi, turystów i lokalnych. Tu kolejna plaża, troszeczkę większa. Naprawdę pięknie. Przepięknie wręcz. No właśnie o tym mówię. Ludź na ludziu. Tutaj już reszta trasy chyba będzie bez kładeczek. Tak jest bosko. Bosko. Jestem naprawdę bardzo mile zaskoczona. To znaczy na zdjęciach wyglądało to super, ale wiecie, bez górek tak dziwnie i tak cudnie. Piękności, cudowności. Mówiłam wam o tym dziś. Ale fajne zdjęcie. Powoli mi odbija.
Od nadmiaru endorfin. Już dawno się tyle nie ruszałam, więc super. Naprawdę super.
I to tyle na dzisiaj. W następnym filmie zabiorę Was na szumy nad Tanwią, malowniczy szlak wzdłuż rzeki z charakterystycznymi ustępami skalnymi tworzącymi mini wodospady. Zobaczymy też najbardziej znany na Roztoczu wodospad na rzece Jeleń. Tak więc dzięki za oglądanie i do następnego. Pa, pa!
No przestraszne dziwactwo.